Tak więc cześć wszystkim. Słuchajcie, trochę mam głos zjechany, lecz postaram się wam jakoś opisać tę sytuację, która się tutaj dzieje. Nic szczególnego, po prostu przyszedłem drugi raz, żeby wam pokazać e, tym razem coś innego niż S U czterdzieści pięć. E, no bo przynajmniej się skupiłem tylko na tych lokomotywach, e, a tym razem chciałbym wam pokazać e, odkurzacze. No. Tak więc to już jest trochę rozebrana, bo ja jestem po trzech tygodniach od ostatniej wizyty, więc już się trochę panowie zajęli kasacją tych lokomotyw. E, na razie widzę, że tak trochę z innej strony na razie, ale na szczęście dzisiaj tłok nie jest aż tak duży, więc mam nadzieję, że będę miał trochę bardziej, e, cóż, umożliwione e, no, nagrywanie. Powoli się zbliżamy do naszego, do naszego celu. E, po kolei trzy S P trzydzieści dwa. I e, słuchajcie. Pierwsze, nie wiem co to może być, ale w ogóle taki fajny. Patrzcie. Kopak D U F S O. Jakaś fajna taczka. I mamy pierwszą lokomotywę. Zacząłem nagrywać w orientacji pionowej, nawet nie wiem w którym momencie. Ale tak, tu macie jakieś przewody, wszystko. To co było najlepsze, to już mnie ominęło, bo oni wszystko już wyjedli co mogli. Tu jakieś są jeszcze, nie wiem, lusterka. Wszystkie oznaczenia, już nic nie wezmę z, tej, z tych lokomotyw niestety. Fotele są jedynie, ale na co mi fotele? To i tak to są po modernizacji lokomotywy, więc nawet Hazlerów bym tutaj nie znalazł. Schodzimy. Nic nie zostawiłem, nic nie zostawiłem. Dobra. Hopsa. Idąc dalej. A wam taką ciekawostkę pokażę. Bo czemu by nie? Eee, niestety znowu jest słonecznie w Poznaniu. Eee, więc tu są te wszystkie właśnie. Niestety sto siedemdziesiąt cztery jest już chyba zezłomowana albo w ciągu e, kasacji. Tam wiedziałem, że coś e, robią jakimiś ch-, hakami. Ale taka ciekawostka właśnie. Tu macie e, pięć razy e, kaczki S M zero trzy. Ta jest w najlepszym stanie. S M zero trzy zero trzydzieści siedem. Ona w ogóle skądś przyjechała. E, bo co do niej to nie mam wątpliwości, że ona jest z, chyba z Warszawy. Ale te cztery to one są z cukrowni. One są z cukrowni właśnie. Tu jakiś fajny silnik, nie, czekaj, jaki jest układ. I sześć. No, bo na V osiem to mi nie wygląda.
A najlepsze to są kurte fiaciki V dwanaście. Tu proszę jakiś symbol Zastal. Śmieszne, że te lokomotywy są w ciągłym użytku. Na to, no, że nie, nawet nie wyglądają na to, że są. Tam dalej nie idę, bo za ciasno. Będę wracać teraz. Tu są w ogóle zamki od e, drzwi. Je, Jezu, mój głos jest okropny. Przepraszam was za to. No, ale to widać, że jakiś jest problem z tą. Tu jest ta taka bardziej ogarnięta. E, tu mamy jakiegoś gagatka. To jest dwieście cztery na pewno. E, chociaż trudno mi stwierdzić jednoznacznie. To może być w sumie wszystko. Ta i ta sama historia, słuchajcie, to jest niestety wszystko wy-, wy-, wybebeszone. Przyszedłem za późno, żeby wam coś nagrywać, nie wiem, no jakby obie-, obiecałem, zrobię tak, wejdę tutaj i e, wra-, idę do fiacików. Bo jeszcze muszę jedną rzecz u nich sprawdzić. Interesują mnie bardziej niż e, odkurzacze, ale wiem, że niektórych odkurzacze interesują bardziej niż fiaciki. Więc robię to dla was. Nawet nie będę wchodzić do środka, po prostu wam pokażę, bo... O, tu jest toaleta w ogóle. Ciekawe, że zadbali o komfort maszynisty. No i ta sama historia, no. Tu macie kabinę. Tu macie y, tory w Sokołowie. Tam macie tuje, bo te lokomotywy z jednej strony stoją na takiej bocznicy właśnie, która jest zarośnięta. Czekają na swoją, swój czas do kasacji. Dlatego nie chcę wchodzić, bo ten jest dosłownie na, na widoku, a ja nie chcę być na widoku. Nie chcę być, bo y, ludzie różnie reagują na małolaty na złomowisku. Wracając do nagrywania. Y, S U czterdzieści pięć dwieście czterdzieści jeden. Już nieraz go widziałem. Heh. Szkoda, że tak późno niestety. Dotknę go sobie jeszcze raz. Niestety farba odpada ze wszystkich stron. Żółte czoło się pokazuje. Zastanawiałem się nad po prostu wycięciem całej kabiny i zabraniem sobie jej. Można w sumie tak zrobić. Są zawory od jazdy, e, kierowania wielokrotnego. E, tu już wentylatory pouciekały. Silnik V dwanaście, no dachu nie ma już. E, dach został rozebrany. Nie wiem, czy chce mi się tam wchodzić jeszcze raz. Tak już nic tam ciekawszego nie znajdę niestety. No ale wchodzimy.
Tak jak mówiłem, nic ciekawego. Już to, co ciekawe było, zniknęło. Niestety. Jeszcze raz przewozy regionalne. Tam jest sto sześćdziesiąt cztery. Nie mogę odnaleźć sto siedemdziesiąt cztery, ale tam mocno pracują chłopaki. Mocno idą, para. Jest. Oj, nie tak głośno. Syrena pneumatyczna. Podajemy R P jeden, panowie. I dziewczęta, jeśli w ogóle dziewczęta nie oglądają, to było dziwne nawet. Już nie ma nic. Wszystkie tabliczki poznikały. Jedynie obraz Marii został. Idziemy sobie przedziałem maszynowym znowu. Ciasnym jak nie powiem co, ale ciasno jest ogólnie. Te tłoki są potężne. Ja pierdzielę. Dziura. Tu znowu jest to samo. Nie, jest za ciasno, nie wchodzimy tędy. Ja też nie chcę się przyciskać, bo chcę się jak najmniej pobrudzić. I tak nie zmienia faktu, że po prostu ta lokomotywa jest ciasna. Ech. Są jakieś dodatkowe zawory. O! Widzimy coś w środku w ogóle. Kurde, tak się zastanawiałem, czy sobie nie stworzyć własnego, własnego pulpitu. Tu jest dobra podstawa do ogarnięcia. Tutaj to w ogóle chyba baterie były. Wszystko niedziałające. Nie pociągnę. Mam nadzieję, że prezes się nie kręci, bo to on ma alergię do takich ludzi jak ja. Się tędy kręcą. Tu jest. Teraz idziemy przy sto sześćdziesiąt cztery. sto sześćdziesiąt cztery nie był pokazywany od środka u mnie. Tam są panowie, dobra, mam nadzieję, że mnie nie zauważą. I tak najwyżej mnie wygonią stąd i tyle.
Dobra. Działający nastawnik jazdy. Strasznie tu jest dużo pierdół. Nie chcę tędy iść. Dobra. Tu ładowarka zostawiona. Tam w ogóle wagon P K P Cargo. Zwykła węglarka. Też w stanie zarąbistym. Idąc tędy. Tu już było coś cięte w ogóle. No ale tak to jest ze złomem. Będzie cięty. Ech. Zaplombowany. Jest otwarty. Wchodzimy tędy. No. I tyle. I tak nie zostało nic ciekawszego niestety. Tu wszystkie tabliczki podczepione. Tam jest przejście dla hobbitów znowu. Ten nastawnik jazdy jest potężny. W sensie trzeba byłoby się natrudzić nieźle, żeby go wyjąć w ogóle. Stąd. Sam dźwięk. Tyle.